Ponad rok temu Joe Fazer, czyli jeden z moich ulubionych zagranicznych twórców, nagrał film, w którym przetestował najbardziej kaloryczne pozycje w fast foodach znajdujących się w Ameryce. W swoim filmie stworzył on całą listę pozycji, zaczynając od najmniej, a kończąc na najbardziej kalorycznym posiłku, którym co ciekawe był shake mający aż 1720 kalorii.
Ja postanowiłem, że sprawdzę, jak ta sytuacja wygląda w Polsce i dzisiaj ze mną na filmie będzie
Kajo, siemano.
I jako że Kajetana najpewniej kojarzycie ze spożywania niebotycznych ilości jedzenia, to stwierdziliśmy, że wszystkie 7 fast foodów, które odwiedzimy w tym filmie, zaliczymy w jeden dzień, co będzie dla nas dodatkowym challenge'em obok samego testu. I uprzedzając pytania, tak, to była nasza wspólna decyzja.
Razem będzie około 10 tysięcy kalorii, więc dla niejednego jest to gigantyczny challenge, ale dla nas będzie bardzo łatwe, co?
dla kogo łatwy, dlatego łatwy.
I pierwszym fast foodem, którego najbardziej kaloryczna pozycja jest najmniej kalorycznym posiłkiem w tym filmie, jak się okazało, jest KFC.
I mamy pierwszy posiłek. Jest to Quritto Grande. Jadłeś to kiedyś?
No jadłem nie raz, przecież nagrywałem to nawet.
Ja nigdy tego nie jadłem. To jest generalnie najbardziej kaloryczna rzecz z KFC, z tego co udało mi się znaleźć.
Smacznego.
Smacznego, spróbujmy. Ja tego nigdy nie jadłem, tak jak już mówiłem. Zobaczymy, kto zje pierwszy. Ciężka konkurencja.
Ale powiem ci, no nie wiem, bo ja na czas to tak nie jem ogólnie, ale
Co ty gadasz? Ja myślałem zawsze, że na tych filmach to po prostu szybko wpierdalasz.
no jem szybko, tylko to działa na zasadzie, że jak jesz jakieś gówno niedobre, to im dłużej jesz, to gorzej się robi na żołądku i trzeba to jak najszybciej zjeść, ale ja nie mam najmniejszego podjazdu do takich profesjonalistów jak, nie wiem, Matt Stonie chociażby, to są dla mnie lata gwiezdne ode mnie.
Okej.
To bez podjazdu jestem. Strasznie sucha, mega sucha.
Też mnie zasusza. Ja ogólnie szczerze, to jak na to, że tyle to kalorii ma, to nie uważam, żeby to było warte tych kalorii.
Chodzi ci o to, że jest tego mało, nie? I jest takie, no nie, w smaku jest okej, ale
No i nie, w sensie to nie jest dla mnie właśnie super w smaku.
no jest okej właśnie, ale nie jest taki super, no tak, zgadzam się, no ja też wolę kebaba, zjeść, co ma 1500 powiedzmy, a jest o wiele lepsze.
Jakbym miał właśnie cheat meal, to bym tego nie wybrał.
KFC jest ogólnie średni mi się wydaje.
Ja ogólnie jeszcze nie wspomniałem <laughs> nawet w sumie na filmie, że to jest po prostu w sumie kurczak z serem i sosem. I to nic tutaj więcej nie ma tak naprawdę.
I teraz być może większość z Was się mocno zaskoczy. Następna pozycja zaraz po KFC bowiem znajduje się w McDonaldzie, a dokładnie jest to burger drwala z żurawiną.
I wiele osób pewnie spodziewałoby się, że to będzie pozycja gdzieś wysoka, bo ten burger drwala jest znany z tego, że ma dużo kalorii. Natomiast jest to dopiero miejsce szóste i ma on dokładnie 949 kalorii, czyli nawet nie dobiliśmy do 1000.
Ogólnie lubisz drwala?
No lubię, lubię, ale no nie jem ze względu na to, że to jest syfiaste jedzenie, co nie? Tak na co dzień.
Strasznie, no, giga syfior.
Ja w tym roku nawet nie jadłem jeszcze drwala.
No to masz okazję akurat, na randce ze mną.
Wydaje mi się, że każdy z Was słyszał o tej kanapce lub nawet kiedyś ją próbował, także nie ma sensu rozwodzić się nad tym, jak ona smakuje. Samo przejedzenie tego burgera, mimo że odwiedziliśmy już wcześniej KFC, również nie było problematyczne. Możemy więc przejść do miejsca piątego w tym filmie, jakim jest Smokey Chipotle Halloumi Burger z Max Premium Burgers, a raczej do niego nie przejdziemy, bo niestety, ale z jakiegoś powodu nie był on dostępny w ofercie i najprawdopodobniej jest to burger sezonowy, podobnie jak drwal z McDonalda. Z tego powodu postanowiliśmy jedynie wspomnieć o tym, że takie coś istnieje i przejść do czwartego miejsca, jakim jest potrójny Whopper, oczywiście z Burger Kinga.
Mamy kolejny posiłek, tym razem jest to Whopper.
Łup, łup.
1056 kalorii, jest to czwarte miejsce pod względem kalorii w fast foodach, które dzisiaj będziemy testować.
Ale tak porządny się wydaje czysto.
Tak, Tak, ogólnie no, wydaje się to duże. Powiedziałbym, że to jest taki jeden z większych burgerów. W sensie szczerze, jakbyś złapał drwala, to on jest mniejszy niż to.
Tak. Mniejszy jest, a jeszcze przy okazji zaraz zobaczycie, kotlet jest nie wyższy, tylko szerszy. To jest lepiej tak. Burger taki powinien być, że jest szeroki kotlet.
No.
Szczerze? Zajebiście wygląda. Ładnie się prezentuje, naprawdę. Smacznego.
I ty mówisz, że szybko nie jesz.
Dalej czekam na zaproszenie. To zje najwięcej kalorii od Bungee. <laughs> Ja myślę, że w ciągu dnia bez problemu dałbym radę z 20 tysięcy zjeść.
No, tam by się sprawdził.
Dawaj, dawaj. Naprawdę widać, że ci to już... Ten burger ci ciśnie, a nie tylko... <laughs> Ale dasz radę.
Nie będę ukrywał, że zjedzenie tego burgera było dla mnie niezwykle trudne i pomimo skipnięcia pozycji z Max Premium Burgers, był to już moment, w którym zaczynałem powoli wysiadać. Tak czy siak udało mi się to wymęczyć i mogliśmy przejść do pierwszego miejsca na podium w tym filmie, jakim był Pasibus.
To co, mamy kolejnego burgera. Powiedziałbym, że jest najbardziej estetyczny z tych wszystkich, że taki najładniejszy pod względem wyglądu, ale też nie jest wcale największy, bo Burger King był dużo większy.
Tak. Tak. Tak, on jest malutki, w sensie malutki, no po prostu w porównaniu, no patrzcie, na dłoni się mieści. Tak o. Spoko, ale wygląda bardzo ładnie.
No a co ciekawe, ten burger ma ponad 300 kalorii więcej niż ten burger z Burger Kinga. Mimo że, no tak jak mówisz, on wydaje się być dużo mniejszy, nawet tak mniej waży zupełnie, nie?
O wiele mniej, no. I przez te dodatki, awokado ma i tak dalej.
Bierzesz do ręki, mniej waży. Tak, tutaj jest awokado, tutaj jest boczek w środku, ser jest. Tam właśnie nie było sera, tak sobie rozmawialiśmy, że gdyby w tym burgerze, tym triple whopperze był jeszcze ser, no to on by mógł mieć z 1200 na spokojnie. Ty nigdy go nie jadłeś.
Nie.
Ja już go jadłem wielokrotnie.
I co, on dobry jest.
No mi bardzo smakuje, więc daj ocenę swoją.
Zaraz ocenię. Dobra. Bardzo specyficzny.
Tak?
Taki, ja tu nie czuję mięsa, tylko czuję tutaj te dodatki. To jest dobre, ale po prostu jest tak specyficzne. No spoko, miałeś rację, no ale dobre.
No dla mnie to jest ogólnie top 1 w Pasibusie. Kiedyś to był taki burger, on Chorizat się nazywał. I to był dla mnie najlepszy, nie wiem czemu go wycofali. Natomiast tych co teraz są, no to awokadus jest dla mnie najlepszy.
Ja z Pasibusa lubię po prostu cheeseburgery.
Okej.
Zwykłe.
Ale te takie małe, te takie smasze.
Małe.
To wiem o co chodzi, no.
Tak, smasze. Bardzo dobre są.
Jak ty szybko jesz, kurwa. Coś mógł tu mieć trzy takie i byś zjadł szybciej ode mnie.
Myślę, że na pewno. A bardzo gładko wchodzi, bo tu jest dużo tego awokado. On jest taki soczysty, ale nie przez mięso, tylko przez te dodatki. I nie jest jakiś mega tłusty w ogóle. W sensie on jest tłusty na pewno, ale nie czuć tego tłuszczu. Dobry burger.
No to nie jest tu, że ci kapie, no to jest w tych dodatkach, w bekonie, w awokado, w serze.
Tak. Dokładnie.
Nie wiem, jak to możliwe, ale pomimo zjedzenia ponad 4000 kalorii w trochę ponad 2 godziny, Kajo dalej czuł się całkiem dobrze. Tego samego jednak nie mogłem powiedzieć o sobie, bo mimo że awokado z Pasibusa jest jednym z moich ulubionych burgerów, to przejedzenie go niestety mnie przerosło i to był moment, w którym odpadłem z tego filmu. Tak jak już wspomniałem, Pasibus zajmował trzecie miejsce na naszej liście, a drugą najbardziej kaloryczną pozycją w polskich fast foodach jest Popeyes i jego 7 kawałków kurczaka, które według oficjalnej strony internetowej mają aż 2356 kalorii.
Dobra, i mamy pierwszy Który przekracza 2000. I nie jest to niestety ostatni, bo jest to przedostatnia pozycja z fast foodów dzisiaj. No waży to.
No waży to, no ciężkie to bardzo. Pachnie dripem.
Ale nawet tak jak bierzesz taki kawałek, on już nawet ten kawałek waży.
No. Ja, dobre to.
Mięso dobre, ale czy to przejem? Szczerze nie ma chuja już. Też ogólnie warto powiedzieć na filmie, że mamy godzinę którą? 14, a zaczęliśmy nagrywać od 11:30. W 2,5 godziny zjedliśmy te wszystkie poprzednie pozycje. Ja widzę, że na ciebie to nie robi wrażenia. Ty już zjadłeś?
Tak nie będę ja dłużej. Nie zjadłem tego kawałka, bo on był taki surowaty ten, ale tę resztę to zjadłem.
Nie, no ten gość jest niemożliwy.
Ale możesz mi odliczyć tak minus 600 za ten kawałek jeden, bo on surowy jakiś jest tutaj. Ja nie chcę tego jeść.
<laughs> Myślę, że <laughs> spoko.
I dobra, muszę się umyć ręce w ogóle teraz.
Ja oficjalnie poddaję się z tym. Nie ma szans, że to przejem. Ja bym tu musiał siedzieć pewnie przez następną godzinę lub dwie, żeby to w ogóle zjeść. Zobaczcie, no taką twarz opuchniętą z tego jedzenia. Nie wiem, ile to już kalorii było zjedzonych. Pewnie zjadłem łącznie ponad 4, może 5 koła. Ten człowiek jest niemożliwy, że on <laughs> jak on może zjeść tyle jedzenia w tak krótkim czasie. Dosłownie, tak jak mówiłem, my nagrywamy od 11:30, jest 14:50 i on zdążył zjeść, no już w tym momencie chyba z 6 koła kalorii, jak nie więcej. To w ogóle miał być bardziej taki film przedstawiający ranking takich rzeczy, które są kaloryczne, których nie powinno się za bardzo spożywać, a wyszedł z tego taki maraton jedzenia.
W tym momencie wszystkie pozycje, które zamówiliśmy, miały łącznie 6621 kalorii, czyli przy odjęciu tego jednego surowego kawałka Kajo miał zjedzone pewnie około 6000, gdzie ja najpewniej przejadłem niecałe 4000. Na naszej liście została jeszcze jedna pozycja, która spośród popularnych fast foodów jest najbardziej kalorycznym posiłkiem, jaki można zamówić. Tutaj jednak jeszcze przed przejściem do niej chciałem powiedzieć, że najpewniej istnieje coś bardziej kalorycznego, jednak w tym filmie skupialiśmy się na popularnych sieciówkach, które mają więcej niż kilka lokali i są powszechnie znane. Tak więc najbardziej kaloryczną pozycją w tym filmie jest półmetrowy kebab z sosem łagodnym oraz baraniną z Zahir Kebaba. I jeśli możemy wierzyć informacjom zamieszczonym na ich stronie, to ten kebab dostarcza aż 2471 kalorii.
No i mamy tu na stole ostatniego killera. Jak widzicie, już jest pojedynczy, nie jak poprzednio. Nie braliśmy już tym razem po jednym dla każdego, bo to będzie ciężkie.
No co, no ja z mojej strony powiem tak, Zahir to jest kebab chyba taki, który ja bardzo mało lubię, z sieciówek, nie wiem, ale dawno go nie jadłem, może się coś zmieniło.
Okej. Ja właśnie mogę powiedzieć, że ja z 4-3 lata temu lubiłem i później on się zjebał strasznie.
No właśnie,
I też bardzo dawno w ogóle go nie jadłem.
ale to nie jest recenzja, tylko musimy to zjeść, bo to jest najbardziej kaloryczne z tych sieciówek po prostu, nie wiem.
Tak jest, no to jest najbardziej kaloryczny posiłek, jaki można zamówić, taki pojedynczy, bo nie liczyliśmy w tym filmie na przykład tego, że możemy zamówić burgera z dodatkowymi plastrami sera i z frytkami powiększonymi, bo to nie o to chodzi.
No więc nie...
Chodzi o taką pozycję, którą bez robienia zmian po prostu możemy kupić i ona tak wygląda.
No i teraz, jako że jest tylko Ten kebab to w ramach przeprosin ugryziemy go jak w zakochanym kundlu z dwóch stron.
I pozostało to zjeść, po prostu zjeść.
Jak się pewnie spodziewacie, ja co najwyżej pomogłem Kajowi, biorąc kilka gryzów tego kebaba, a zjedzenie go było ponownie jego robotą. Odwiedzenie wszystkich tych lokali zajęło nam jedynie 4 godziny. W tym czasie ja zjadłem około 4,5 tysiąca kalorii, a Kajo pewnie coś pomiędzy 7,5 lub nawet 8 tysięcy. To tylko pokazuje, jak łatwo jedząc tego typu jedzenie możemy wrzucić się w problemy z otyłością. Dla nas był to tylko jednodniowy challenge i cały ten syf, który zjedliśmy, spalimy kolejnego dnia na siłowni. Ludzie, którzy regularnie odwiedzają takie miejsca i zamawiają tego typu jedzenie, na pewno nie mogą powiedzieć tego samego i w ich przypadku może prowadzić to do dużych problemów zdrowotnych.
I słuchajcie, misja zakończona. Wszystkie pozycje, które mieliśmy przetestować w tym filmie, przetestowaliśmy oprócz Max Premium Burgers. I chciałem powiedzieć, że ten człowiek to nie jest scam. Dla mnie to jest niemożliwe, jak ty jesteś w stanie tyle jeść.
Ja też nie wiem, no po prostu tak o, nie wiem.
Teraz.
Widzimy się, Bandy, w następnym odcinku. Kto zje najwięcej kalorii. Pozdrawiam.
Zaproście go do Bungee.